Tak się składa, że dzisiaj mamy Halloween, czyli święto, które jest przede wszystkim obchodzone za granicą. Dlatego dzisiaj wybierzemy najbardziej przerażające zestawy LEGO, które oczywiście oficjalnie zostały wydane. Dobijamy do 1000 łapek w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Koniecznie oglądajcie ten materiał do samego końca. Zaczniemy sobie od wehikułu tajemnic z serii LEGO Scooby-Doo. Przyznam szczerze, że bardzo lubiłem tą serię, mimo że wyszło z niej zaledwie 5 zestawów i to na dodatek już 7 lat temu, czyli w roku 2015. Do dziś pamiętam, że bardzo chciałem zakupić właśnie ten wehikuł czasu, no już od samej szaty graficznej tego zestawu czuć taki wręcz halloweenowy klimat, który jest jeszcze potęgowany przez zombie oraz nawiedzone drzewo. Zestaw ten pod względem konstrukcji, jak i minifigurek wypada naprawdę bardzo dobrze, no ja w zasadzie do tego zestawu nie mam żadnych zastrzeżeń. Zestaw ten swoją premierę miał, tak jak już wcześniej wspomniałem, w roku 2015, składa się z 301 elementów, a jego cena katalogowa wynosi 160 zł. Pora na tajemnicze cmentarzysko z serii LEGO Hidden Side. Tak swoją drogą to szkoda, że ta seria się skończyła, bo naprawdę ta seria miała kilka dobrych zestawów, w tym m.in. wcześniej wspomniane tajemnicze cmentarzysko. Posiadam ten zestaw i muszę przyznać, że jest naprawdę solidny i również lekko przerażający, ponieważ myślę, że śmiało można powiedzieć, że jest to wręcz nawiedzone cmentarzysko, bo tutaj podobnie jak w zestawie Wehikuł Czasu z serii LEGO Scooby-Doo, tu również mamy do czynienia z nawiedzonym drzewem. No jak widzicie, mamy też tutaj szkielet, który najwyraźniej sobie stwierdził, że spróbuje sobie wyjść ze swojego grobu i mamy też nawiedzoną minifigurkę ogrodnika. Oczywiście jak zbudowałem ten zestaw, to też go od razu ożywiłem za pomocą aplikacji Hidden Side i naprawdę super to wyglądało. Zestaw ten składa się z 335 elementów, jego cena katalogowa wynosi 130 zł i swoją premierę miał w roku 2019. W 2015 roku swoją premierę miał piąty sezon LEGO Ninjago, który był związany z duchami, a co za tym idzie, otrzymaliśmy sporo wręcz upiornych zestawów związanych właśnie z tym sezonem i jednym z takich moim zdaniem najbardziej przerażających zestawów z piątego sezonu jest set przedstawiający atak smoka Moro. Moim zdaniem jest to jeden z najlepszych smoków w historii serii LEGO Ninjago. Prawdę mówiąc, to do dzisiaj żałuję, że nie udało mi się zakupić tego zestawu. Oprócz świetnej konstrukcji otrzymujemy również 6 znakomitych minifigurek, w tym złego zielonego ninja, czyli po prostu Lloyda, który został opętany przez Moro. A ta głowa tego smoka jest naprawdę niesamowita. Zestaw ten składa się z 658 elementów, swoją premierę miał w roku 2015, a jego cena katalogowa wynosi 300 zł. W 2020 roku swoją premierę miał potężny dom strachu, który jest naprawdę ogromny. Wyobraźcie sobie, że ta konstrukcja ma aż 68 cm wysokości, więc to jest naprawdę sporo jak na budynek z klocków LEGO. No w środku tego domu naprawdę jest klimacik i jeszcze te organy, coś wspaniałego. W tym zestawie są też dwa upiory. Warto dodać, że w tym secie znajduje się też winda, którą można sterować za pomocą aplikacji LEGO Powered Up i dodatkowych elementów LEGO Powered Up, które są do kupienia osobno. W sumie taki zestaw to nawet nadawałby się do jakiegoś miasta LEGO. Set ten składa się z 3231 elementów, a jego cena katalogowa wynosi 1450 zł.
Pamiętacie może jeszcze taką serię jak LEGO Monster Fighters? W 2012 roku swoją premierę miał zestaw Pociąg Widmo, naprawdę świetny zestaw, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że część elementów z tego zestawu świeci się w ciemności. Moim zdaniem najlepszymi minifigurkami w tym zestawie są zdecydowanie duchy, które oczywiście świecą się w ciemności. A oprócz świetnego pociągu oraz minifigurek otrzymujemy również naprawdę bardzo przyzwoity samolot. Ja niestety nie mam ani jednego zestawu z serii LEGO Monster Fighters, ale do dzisiaj pamiętam, jak właśnie około 10 lat temu byłem w jednym z supermarketów i kilka zestawów z tej serii stało sobie na sklepowych półkach. Niesamowita historia. Zestaw ten składa się z 741 elementów, a jego cena katalogowa wynosi 350 zł. I ostatni zestaw na dziś to zestaw druga strona z serii LEGO Stranger Things. Miałem okazję obejrzeć wszystkie 4 sezony tego serialu w tegoroczne wakacje i faktycznie momentami ten serial jest przerażający. W każdym razie ten zestaw wyszedł bardzo dobrze, szczerze lepiej bym tego nie wymyślił, jeśli chodzi o pomysł na przedstawienie tych dwóch stron. I jeszcze ta minifigurka Demogorgona, no naprawdę ten zestaw moim zdaniem daje radę. Set ten składa się z 2287 elementów, jego cena katalogowa wynosi 900 zł, a swoją premierę miał w roku 2019. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Oczywiście bardzo Wam dziękuję za mnóstwo Waszych ciekawych komentarzy, które pisaliście pod jednym z postów w zakładce społeczność związanych właśnie z tematem dzisiejszego odcinka. Oczywiście cały czas możecie podawać w sekcji komentarzy Waszym zdaniem najbardziej przerażające zestawy LEGO, które zostały oczywiście oficjalnie wydane. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w sekcji komentarzy napiszą dynia. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!